Drodzy goście, licznie tu zgromadzeni, dziękuję, żeście tutaj przybyli na te skromne progi. Chciałem podkreślić, chciałem podkreślić, że życzenie mi stu lat jest ryzykowne, bo medycyna robi postępy i niedługo może się okazać, że mi w wieku stu lat grozi eutanazja na przykład, czego pragnąłbym uniknąć, aż rozumiem, że koła postępu są nieubłagane, ale może aż tak daleko ten postęp jeszcze nie dojdzie. Niezależnie od tego, jak, jakie postępy uczyni medycyna, ja obiecuję, że ja nie przestanę. Jak uważałem, że socjalizm to jest głupota w wieku lat już tam dziesięciu, mniej więcej jedenastu uznałem. W tej chwili moja wiedza się pogłębiła znacznie, nie tylko wiem, że to jest głupota, ale dlaczego to jest głupota, nawet bardzo dokładnie wiem. Natomiast chciałbym, żebyśmy my tutaj, jak, jak tu jesteśmy, byli tym, czy powinniśmy być rozsadnikiem, rozsadnikiem yy, walki, walki z głupotą, tą zarazą, która przeżre to czerwone cielsko, które naokoło nas się rozprzestrzenia. To jest trudne, ale pamiętajmy, że ono gnije. Ono gnije i to, co jest zdrowe, powinno z tego procesu gnicia ocaleć. Musimy zadbać o nas, o nasze rodziny, o naszą partię, o to, żeby wszyscy wiedzieli naokoło w Polsce, że jeszcze istnieją normalni ludzie. To jest trudne oczywiście do zrozumienia, że mogą istnieć ludzie normalni, którzy, tak jak Ayn Rand kiedyś mówiła, mówiła, że jak się powie coś normalnego, to wszyscy mówią, ale przecież wiadomo, że profesor Traugott powiedział, że jest inaczej. No to ja nie jestem profesorem Traugott, no ale przecież wszyscy wiedzą, że jest inaczej. Ale ja nie wiem, że jest inaczej. Ale przecież naprawdę wszystkie autorytety mówią, że jest inaczej. No a my nie rozumiemy. Otóż chodzi o to, żebyśmy nie rozumieli, żebyśmy tymi byli tymi ludźmi, którzy nie rozumieją głupoty. Bo najgorzej to jest zrozumieć głupca. Słyszymy te słynne przemówienia, prawda? I często kiwamy głowami, no tak, no mówią, niech sobie mówią. Nie. Nie można kiwać głową, bo my wtedy milczymy. Jeżeli się godzimy na głupotę, jeżeli najgorzej bijemy brawo, prawda, to przyzwalamy na to, tylko trzeba umieć stać na zebraniu, nawet choćby było to zebranie uroczyste, prawda, podejść do mikrofonu i powiedzieć, kochani, ten człowiek pieprzy głupoty. Trzeba to umieć powiedzieć. To jest trudne, ja wiem. Ja to robię i mam opinię no, człowieka, którego się nie zaprasza raczej na różne rzeczy, bo może coś takiego właśnie zrobić. Ale to trzeba robić. Pierwsi chrześcijanie nie bali się dawać świadectwa prawdzie i my też nie musimy się bać. Ja mówię po prostu, nie lękajmy się. Oni są tchórzliwi w gruncie rzeczy. Ja powiem Państwu jedną rzecz z mojej historii. Byłem kiedyś Byłem kiedyś na zebraniu z kolegą Żarkiewiczem, tam myśmy byli. Było to zebranie, które robiła Akcja Katolicka, biskup Jackowski się nazywa. No i jakie było zebranie, przyjechali jakiś z Austrii, tam z czegoś, jakiś profesor, ksiądz profesor skądś tam. I wyszedł na mównicę, był taki referat, że trzeba zabronić, zabronić kupowania, sprzedawania Brazylijczykom tanich towarów w Austrii, bo to zalewa rynek i tak dalej, i tak dalej. To potem wyszedł prezydent miasta Łodzi, do dzisiaj jest prezydent miasta Łodzi, i miał więcej to samo. Potem jakiś trzeci facet mówił to samo. I wtedy ja wyszedłem na mównicę i opieprzyłem ich od ostatnich. Zacząłem od księdza profesora, tłumacząc, że on chce doprowadzić do głodu tych biednych Brazylijczyków, a także biednych Austriaków, którzy kupują te tanie towary. Nie kupować. Ochrzaniłem pana prezydenta i tak dalej. Jaki był efekt? O głos profesor, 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 ksiądz profesor powiedział, że on wcale tak nie myślał, to nieporozumienie. On, on chce, żeby wszyscy mogli kupować tanie towary, on jest za tym w gruncie rzeczy. Potem pan prezydent miasta Łodzi powiedział to samo. W tym momencie na trybunę wszedł biskup Jackowski, że jak dalej tak będzie, to on każe włączyć mikrofon. Ale nawiasem mówiąc, puenta jest taka, że zebranie się skończyło w tym momencie bardzo szybko, bo ludzie już bali zabierać głos. I po zebraniu i wszyscy wychodzą, tam koło tego dawnego prezydium krząta się biskup Jackowski, jakiś pięć dewotek, ale nikt nie słyszy, ja do niego mówię, panie księże biskupie, przecież tak nie można robić. Pan mnie nie będzie uczył, jak ja mam postępować z moim młynkiem. No ja mówię, to wielce, to jego yy, ekscelencja jest starym idiotą. W tym momencie ku mojemu przerażeniu ksiądz biskup się odwraca do tych, do tych dewotek i mówi, ten człowiek nazywa mnie starym, nie, to było starym durniem, nazywa mnie starym durniem, a ja jestem najmłodszym biskupem w Kościele katolickim. Spotykam dwa, dwa miesiące temu biskupa Jackowskiego, rzuca się na mnie, ale pan mi pięknie dołożył wtedy, ale pan mi pięknie dołożył. Także nie musimy się bać. Prawdy nie należy się bać. I niech żyje prawda. Dziękuję Państwu za uwagę.